Years, the Brown family has risked everything to live free.
Next stop, North Star Ranch.
Now, as they fight to conquer a mountain,
Slow down. That's not that bad. Slow down.
Przemierzali alaskańską dzicz, polowali, by zdobyć jedzenie i budowali schronienia od podstaw. Ale za kamerami rodzina Brownów z Alaskan Bush People stawiła czoła burzom, których nikt się nie spodziewał. Od debiutu reality show w 2014 roku zmagali się z rakiem, niszczycielskimi pożarami, bolesnymi rozwodami i tragiczną stratą. Ale w prawdziwym stylu ludzi z Alaskan Bush wytyczyli sobie nowe ścieżki, zakładając firmy, zakładając rodziny i odradzając się z dala od lasu. Co więc się stało, gdy kamery przestały nagrywać? I gdzie są teraz w 2025 roku? Dołącz do nas, aby odkryć, co stało się z obsadą ludzi z Alaskan Bush. Billy Brown. Głównym bohaterem ludzi z Alaskan Bush był Billy Brown, mąż i ojciec siedmiorga dzieci. Urodził się 3 grudnia 1952 roku w Fort Worth w Teksasie. Tragedia dotknęła go wcześnie, bo już w wieku 16 lat, kiedy stracił oboje rodziców i siostrę w katastrofie lotniczej. Bezdomny i osierocony. Billy musiał radzić sobie sam. To właśnie dzięki tym doświadczeniom stał się bardziej niezależny i nabył umiejętności przetrwania. Później poślubił Amy Martin, która miała zaledwie 15 lat, gdy zaczęli wspólne życie i przez lata powiększyli rodzinę, liczącą siedmioro dzieci. W 2014 roku Discovery Channel wprowadził Brownsów do milionów domów dzięki programowi Alaskan Bush People. Billy stał się charyzmatycznym liderem programu i gorącym orędownikiem samowystarczalności. Uczył swoje dzieci budowania schronień, łowienia ryb, polowania i wszystkich wskazówek dotyczących życia poza siecią. Chociaż zainteresowanie Billy'ego życiem na łonie natury było imponujące, odbiło się to również na jego zdrowiu. Zmagał się z przewlekłymi problemami układu oddechowego i kardiologicznymi, co ostatecznie odbiło się na jego stanie zdrowia. Niestety. 7 lutego 2021 roku Billy doznał śmiertelnego ataku padaczki w ich domu w stanie Waszyngton i zmarł w wieku 68 lat. Jego nagła śmierć wstrząsnęła rodziną i fanami, kończąc serię. Po śmierci Billy'ego Alaskan Bush People już nie byli tacy sami. Trudno było kontynuować. W 14 sezonie, który miał premierę w 2022 roku, uwaga skupiła się na dzieciach, które próbowały urzeczywistnić wizję ojca jako rodziny. Serial zakończył się po cichu, a ostatni sezon był często postrzegany przez fanów jako nieoficjalny finał. Ale co stało się z jego żoną? Amy? Amy Brown? Amy Brown była kolejną ważną postacią w serialu Alaskan Bush People, żoną Billy'ego i matką siedmiorga dzieci.
Urodziła się 28 sierpnia 1963 roku i stała się niezachwianą matriarchą rodziny Brown. W kwietniu 2017 roku zdiagnozowano u niej niedrobnokomórkowego raka płuc w trzecim stadium i dawano jej zaledwie 3% szans na przeżycie. Wszystkie jej dzieci martwiły się o jej szanse na przeżycie, ale przeszła intensywną chemioterapię i radioterapię, a następnie w niezwykły sposób wyzdrowiała. W grudniu tego samego roku ogłoszono, że jest wolna od raka. To właśnie wtedy ich rodzina przeniosła się z odległej Alaski do stanu Waszyngton, aby zapewnić sobie lepszą opiekę medyczną. Z biegiem lat spokój i odporność Amy stały się ważnym elementem dynamiki serialu. Często oferowała wsparcie emocjonalne i wskazówki, będąc głosem rozsądku rodziny w obliczu problemów zdrowotnych i spadkowych. W połowie lutego 2025 roku Amy trafiła na ostry dyżur z powodu silnego bólu w klatce piersiowej i problemów z oddychaniem. Została przewieziona do większego szpitala, zaintubowana i wprowadzona w stan śpiączki farmakologicznej w celu leczenia zapalenia płuc. Według Snowbird i Bear Brown, jej płuca są w złym stanie. Pod koniec lutego Bear poinformował, że stan Amy poprawił się i został on przeniesiony z Ojomu. Wkrótce Bear udostępnił nagranie, na którym widać Amy w domu z dziećmi w pobliżu i podłączoną do tlenu, gdy dochodzi do siebie. Po śmierci Billy'ego Amy przejęła zarządzanie majątkiem rodzinnym. Była zaangażowana w pozew o 500 dolarów od wspólnika i zarządzała majątkiem, w tym zwierzętami gospodarskimi i przedmiotami kolekcjonerskimi. Dążyła również do niezależności, odnosząc sukcesy, takie jak uzyskanie prawa jazdy. W międzyczasie wspierała swoje dzieci, zaczynając od Matta Browna. Matt Brown jest powszechnie znany jako najstarszy z rodzeństwa Brown i wydawał się stabilny emocjonalnie podczas emisji programu, ale ostatecznie zmagał się z uzależnieniem od alkoholu. To spowodowało, że odszedł z programu w 2019 roku i udał się na odwyk, gdzie rozpoczął swoją drogę do zdrowia. W latach 2018-2020 Matt zmagał się z poważnymi problemami. Publicznie dzielił się oskarżeniami o zażywanie narkotyków i nadużycia finansowe w produkcji rodzinnej oraz twierdził, że Billy zatrzymywał mu pieniądze. Również w 2018 roku został oskarżony przez dwie kobiety i chociaż zarzuty te były badane przez policję z Los Angeles, nie doszło do wszczęcia postępowania karnego. Matt od niedawna mieszka w North Cascades, niedaleko dawnej posiadłości rodziny w stanie Waszyngton, gdzie wiedzie bardziej ugruntowany, wiejski styl życia. Pracuje na farmie. Zajmuje się pszczelarstwem, turystyką pieszą, rysowaniem i innymi kreatywnymi hobby. Czasami spędza odosobnione chwile biwakując na górze Hepaka lub zimując w surowej dziczy, dzieląc się wskazówkami i przemyśleniami na temat przetrwania za pośrednictwem swojego kanału na YouTube.
Matt stał się również gorącym orędownikiem walki z uzależnieniem. Publikuje na Instagramie i YouTube swoje spostrzeżenia dotyczące zdrowia psychicznego, osiągnięcia w trzeźwym życiu i wsparcie. Przez lata pozostawał trzeźwy, często publicznie obchodząc rocznicę swojej trzeźwości. Mimo że mieszka blisko rodziny, Matt pozostaje w separacji z najbliższymi. Bayer potwierdził utrzymujące się napięcia, twierdząc, że Matt żyje swoim życiem i rzadko się z nim widuje. Przynajmniej do pewnego stopnia pogodził się finansowo. Choć nadal zalegają mu pieniądze z zarobków z występów. Matt raczej nigdy nie powróci do serialu. W przeciwieństwie do swojego kolejnego rodzeństwa, Bama Bama Browna, który powrócił w 2019 roku. Joshua Bam Bam Brown to kolejny z rodzeństwa Brownów. Znany ze swojej cichej i praktycznej postawy. Był niezwykle ważny dla samowystarczalnego stylu życia Brownów. Po odejściu z serialu w 2017 roku, by nawiązać współpracę z producentką Alison Kagan, powrócił na krótko w 2019 roku, po czym ostatecznie zakończył współpracę. W styczniu 2020 roku Bam Bam skupił się na ekologicznych innowacjach. Według informatorów założył startup projektujący zrównoważone rozwiązania do życia, łączące wiedzę o środowisku naturalnym z nowoczesną technologią. W 2022 roku Bam Bam stanął przed poważnym wyzwaniem, gdy uczestniczył w tragicznym wypadku na autostradzie w stanie Waszyngton. Prowadząc GMC, uniknął zderzenia z Camaro, w którym zginął pasażer. Przeżył jedynie z niewielkimi obrażeniami. W 2025 roku Bam Bam uczcił pamięć swojego ojca, kończąc audiobookową wersję jego wspomnień One Wave at a Time. Poza tym od 2019 roku angażuje się w projekty fotograficzne, szczególnie w zakresie fotografii przyrodniczej i krajobrazowej, wykorzystując do tego media społecznościowe. Mieszkał na jachcie lub barce w Charleston z Allison. Choć jego obecność w sieci jest skąpa, Bam Bam od czasu do czasu przerywa milczenie, dziękując fanom i powtarzając etos swojego ojca, rodzinę, wiarę i wolność. Choć ma życie prywatne, wciąż jest ono celowe i wolne od skandali. Wiele poufnych informacji, które posiadamy na temat obsady Alaskan Bush People, pochodzi od Beara Browna, trzeciego dziecka rodziny Brown. Bear Brown Solomon. Bear Brown zyskał w serialu ogromną popularność dzięki swojemu duchowi przygody i umiejętnościom przetrwania. Po zakończeniu programu z śmiałka na łonie natury stał się oddanym ojcem. A w 2021 roku przeprowadził się z Alaski do Waszyngtonu. Ożenił się z Raven Brown i wspólnie wychowywali trzech synów: Rivera, Coveya i Everesta.
W czerwcu 2023 roku Bear wraz z rodziną przeprowadził się do domu w stanie Waszyngton, gdzie mieszkał wraz z rodziną swojego brata Gabe'a. Odkładał pieniądze na zakup ziemi, aby móc kiedyś wrócić na Alaskę. Remontuje również szkolny autobus, przekształcając go w dom mobilny i finansuje ten projekt ze sprzedaży gadżetów i komiksów. Bear zapowiedział również dwa projekty poboczne: Alaskan Bush People, Behind the Scenes with Bear Brown, I The Next Generation of Alaskan Bush People, ale żaden z nich nie został jeszcze wydany. Jego aktywność w mediach społecznościowych obejmuje fragmenty starych programów, narracje i aktualności z życia na ranczu oraz rodzinne przygody, co wzmacnia jego odejście od tradycyjnej telewizji na rzecz mediów społecznościowych. Ponieważ Bear jest jednym z najpopularniejszych rodzeństwa Brown, nie ominęły go liczne skandale. W 2025 roku Bear i Raven ogłosili separację, ale zapewnili, że przebiegła ona pokojowo i że będą wspólnie wychowywać dzieci bez złości. Został również aresztowany za wykroczenie związane z przemocą domową, ale sprawę zakończył ugodą i pojednaniem z Raven. Obecnie Bear mieszka w Waszyngtonie, gdzie wspólnie z rodzicami zajmuje się dziećmi i pracuje nad własnymi projektami medialnymi, prawdopodobnie dystrybuowanymi samodzielnie, a nie w drodze dochodzenia. Nadal koncentruje się na nabywaniu nieruchomości, życiu rodzinnym i tworzeniu treści. Choć przyszłość formalnego powrotu Alaskan Bush People jest niepewna. Działania Beara w ramach spin-offu i aktualizację stylu życia wciąż fascynują społeczność Wolfpack. Kolejnym z rodzeństwa jest Gabe Brown, który wyróżnia się wśród rodzeństwa swoim ewoluującym stylem. Gabriel Brown, podobnie jak wielu innych braci, opuścił program Alaskan Bush People i poślubił Raquel Rose Pantile w 2019 roku. Obecnie mieszka w Waszyngtonie z dwiema córkami, w tym drugą, której narodziny planowane są na koniec 2024 roku. Para niedawno przeprowadziła się z górskiej posiadłości do wynajmowanego domu, odpowiedniego dla córek, łącząc w sobie surowe umiejętności z kreatywnością. Gabe pracuje w budownictwie i gospodarstwie domowym, jednocześnie rozwijając swoje artystyczne zainteresowania, takie jak rysowanie portretów i muzyka. Niedawno udostępnił na Instagramie oryginalną piosenkę akustyczną, która spotkała się z ogromnym uznaniem fanów. Choć życie poza siecią wciąż jest częścią jego życia, Gabe od 8 sezonu wycofał się z pełnoetatowego filmowania w dziczy. Wyraził wdzięczność producentom serialu w poście, w którym zasugerował, że być może zakończył swój udział. Zmienił się również jego styl. Fani zauważyli go z eyelinerem i bakami, co pokazuje, że wyraża siebie w sposób wykraczający poza ramy rodzinnej osobowości.
Na początku 2025 roku Gabe przeszedł operację, ale zapewnił fanów online, że wyzdrowiał, zachowywał pozytywne nastawienie, dzieląc się wdzięcznością i entuzjazmem z powodu powrotu do pracy na farmie. Gabe szczerze mówił o obciążeniu psychicznym związanym z mediami społecznościowymi. W pewnym momencie rozważał odejście z platform, czując się zawiedziony kontaktami osobistymi, jednak wsparcie fanów zachęciło go do dalszego dzielenia się. Obecnie Gabe skupia się na swojej powiększającej się rodzinie i mieszka w Waszyngtonie, łącząc budownictwo, gospodarstwo domowe i projekty kreatywne. Zrezygnował z częstych występów w telewizji, ale pozostaje aktywny w internecie, dzieląc się swoją sztuką, muzyką i wspomnieniami z życia swoich córek. Noah Brown. Noah D.C. Brown ożenił się w 2018 roku ze swoją żoną Rain. Oboje postawili na zrównoważony styl życia, hodując zwierzęta i uprawiając żywność w swojej posiadłości w stanie Waszyngton. Mają profil na YouTubie i w mediach społecznościowych, gdzie dzielą się przemyśleniami na temat życia poza siecią, a także wychowywania synów Elijah i Adama. W 2020 roku rodzina stanęła przed poważnym wyzwaniem, gdy pożar zniszczył ich górską posiadłość, zmuszając ich do przeprowadzki do wynajmowanego domu. Powoli odbudowują się, zapuszczając korzenie w swojej społeczności. Ale fani byli zszokowani w 2025 roku, gdy Noah i Rain publicznie ogłosili separację za pośrednictwem TikToka. Noah wprowadził się do ich domku gościnnego, kontynuując weekendowe wizyty z dziećmi. Podkreślają przyjazne podejście do wychowywania dzieci i minimalizowania wpływu, jaki to na nie wywiera. Na początku 2024 roku Noah i Rain złożyli wniosek o nakaz ochrony jego siostry Rain, zarzucając jej groźby i nadużywanie substancji psychoaktywnych. Noah mieszka w domku gościnnym niedaleko wynajmowanego domu Rain. Aktywnie buduje nową sieć wsparcia. Podobno zatrudnił adwokata rozwodowego i jest gotowy pozwolić Rain zatrzymać główny dom, jeśli zajdzie taka potrzeba. Noah niedawno odniósł się do obaw fanów dotyczących jego finansów i dobrostanu dzieci, spotykając się z zarówno wsparciem, jak i krytyką ze strony opinii publicznej. A potem mamy Snowbird, drugą członkinię rodziny Brown, która zmagała się z rakiem. Snowbird Bird Brown wywołała rozczarowanie wśród fanów, gdy podczas premiery 14 sezonu w 2022 roku zdiagnozowano u niej dwa guzy jajnika. Operacja ratunkowa skutecznie usunęła guzy i na szczęście nie były złośliwe. Lekarze ostrzegają jednak, że ryzyko nawrotu choroby sięga 80%, a pacjentka nadal monitoruje je za pomocą regularnych badań i badań krwi co kilka miesięcy. Po operacji rekonwalescencja nie przebiegała tak gładko, jak Snowbird się spodziewała.
Doświadczyła drobnych powikłań, takich jak gromadzenie się płynu wokół blizny i kilka torbieli, ale jej rekonwalescencja pozwoliła jej powrócić do codziennych zajęć, takich jak obowiązki domowe i opieka nad zwierzętami. W 2025 roku Snowbird uruchomiła swój kanał na YouTubie, Birds of a Feather, sprzedając ręcznie robione łapacze snów, biżuterię i świece w swoim sklepie Etsy, Snowbird Crafts, rozwijając przedsiębiorczość i dzieląc się swoim życiem poza siecią w internecie. Chociaż ma mniej postów w mediach społecznościowych niż rodzeństwo, pozostaje aktywna na Instagramie, TikToku i wątkach, zwłaszcza podczas transmisji na żywo na TikToku. Często publikuje zdjęcia przyrody, filmy z dziką przyrodą, chwile pieczenia i aktualności dotyczące swoich kotów, wyraźnie identyfikując się jako kociara i miłośniczka natury. Snowbird ma silny wpływ na rodzinę i pomagała opiekować się swoją matką, Amy, podczas jej kryzysu zdrowotnego. Nie utrzymuje również kontaktu ze swoim najstarszym bratem, Mattem. Ostatnią członkinią obsady Alaskan Bush People jest Rain Brown. Rain wyrosła na silną młodą dorosłą od zakończenia serialu w 2022 roku. Po śmierci ojca wycofała się z mediów społecznościowych, aby skupić się na zdrowiu psychicznym, po czym powróciła z inspirowanymi naturą postami i wiadomościami zachęcającymi do współczucia dla siebie i uzdrawiania. Nie mieszkając już z główną posiadłością Brownów, Rain osiedliła się na ranczu North Star w stanie Waszyngton i nadal dokumentuje życie na ranczu. Jednocześnie lubi pisać, słuchać muzyki i majsterkować. Rain otwarcie mówi o swoich zmaganiach z depresją i żałobą. Po 2021 roku szukała profesjonalnego wsparcia i często dzieli się inspirującymi postami na Instagramie, zachęcając fanów do szukania pomocy, odnalezienia wewnętrznego spokoju i uznania miłości własnej. Pod koniec 2023 roku zaczęła spotykać się z szefem kuchni Josiahem Lawtonem, ogłaszając ich zaręczyny, a następnie w styczniu 2025 roku wyszła za mąż. Pomimo nieobecności niektórych z rodzeństwa, takich jak Bear, na ślubie, Rain nadal dzieliła się wzruszającymi postami, świętując ich związek. 11 kwietnia 2025 roku Rain i Josiah zostali aresztowani w Okanogan w stanie Waszyngton pod zarzutem włamania pierwszego stopnia, umyślnego wykroczenia i wtargnięcia na cudzy teren. Później zostali zwolnieni za kaucją, a negocjacje w sprawie ugody trwają. Rain Brown lubi pracować na ranczu, przypominając fanom o wyzwaniach związanych z dziką przyrodą, o których opowiada program Alaskan Bush People. Wyzwania dziczy, styl życia Brownów. Poza siecią przyniósł im przydomek Wilcza Wataha. Musieli stawić czoła surowemu klimatowi Alaski, temperaturom poniżej 4 stopni Celsjusza, mrozom, obfitym opadom śniegu i wyjącym wiatrom. Zręcznie budowali chaty z bali, wiaty, jaskinie śnieżne i ocieplane domy.
wykorzystując lokalne bale, mech i kryjówki. Życie wśród niedźwiedzi, wilków i łosi wymaga ciągłej ostrożności. Opanowali oni przechowywanie żywności, tropienie zwierząt i taktyki obronne, w tym wydawanie dźwięków i dbanie o bezpieczeństwo niedźwiedzi. Co więcej, ich przetrwanie zależało od tradycyjnych metod polowań z bronią palną i łukiem, wędkarstwa podlodowego i rzecznego oraz zbierania jagód, grzybów i dzikich warzyw. Polegali na zbieraniu wody deszczowej, panelach słonecznych i piecach opalanych drewnem, co wymagało pomysłowości. Konstruowali toalety kompostowe, filtrowali wodę i oszczędzali energię. Aby żyć bez dostępu do sieci elektrycznej, rodzina doskonaliła nawigację, korzystając z kompasów, gwiazd, punktów orientacyjnych, rozpalania ognia w wilgotnych warunkach, udzielania pierwszej pomocy, naprawy narzędzi i improwizacji. Wszystkie te umiejętności są niezbędne w życiu w izolacji. Pomimo tego, jak ekscytujący i stresujący był pokaz, wciąż budził kontrowersje. Kontrowersje. Jedną z największych kontrowersji były zarzuty dotyczące miejsca zamieszkania i oszustwa. W 2015 roku Billy Brown i inni przyznali się do fałszowania swojego miejsca zamieszkania, aby uzyskać ponad 20 0 dolarów z dywidendy Funduszu Stałego Alaski. Billy i Joshua odsiedzieli 30 dni w więzieniu i zostali ukarani grzywną. Krytycy twierdzą, że podważa to wizerunek serialu jako prawdziwego życia poza siecią. Co gorsza, niektórzy twierdzili, że sceny w serialu Alaskan Bush People były sfingowane. Browntown rzekomo zostało zbudowane przez ekipę filmową, podczas gdy rodzina rzekomo nocowała w lokalnych hotelach. Niektórzy twierdzili również, że inscenizowali spotkania ze zwierzętami i sfabrykowali sytuacje kryzysowe, aby zwiększyć dramaturgię. Pojawiły się również spory prawne dotyczące gruntów i filmowania, w tym zarzuty dotyczące kręcenia domków na terenach publicznych i potencjalne naruszenia ustawy o rozstrzyganiu roszczeń rdzennych mieszkańców Alaski. Pojawiły się obawy dotyczące środowiska i lokalny sprzeciw wobec wpływu produkcji na środowisko. Oczywiście nie można też zapomnieć o rodzinnych bataliach prawnych. W 2025 roku NOAA zgłosiła problem z opieką społeczną, zarzucając Amy i Rain problemy z uzależnieniem. Mniej więcej w tym samym czasie Rain i jej mąż zostali aresztowani za włamanie i oskarżeni o kradzież majątku rodzinnego. Tymczasem pozwy sądowe związane z majątkiem Billy'ego pogłębiły złą prasę. Poza kontrowersjami, Alaskan Bush People zmagało się również z innymi wyzwaniami i przez lata rozwijało się. Przeprowadzki, przerwy w działalności i wydzielenia. Jednym z najważniejszych momentów w ich działalności była przeprowadzka Brownów z odległej Alaski do stanu Waszyngton w 2017 roku, spowodowana potrzebą leczenia raka płuc u Amy.
To był przełomowy moment. Od ekstremalnego przetrwania w dziczy do życia na wsi, hodowli i relacji rodzinnych. Po 14 sezonie, wyemitowanym w grudniu 2023 roku, nie pojawił się żaden nowy odcinek. Discovery oficjalnie nie anulowało serialu, ale jest on zawieszony. Prawdopodobnie z powodu śmierci Billy'ego Browna w 2021 roku i pozwu o 500 dolarów dotyczącego jego majątku. Bear Brown nadal twierdzi, że nie został anulowany, a jedynie odłożony na później z powodu restrukturyzacji firmy i ciągłych komplikacji prawnych. W kwietniu 2024 roku Bear ogłosił Alaskan Bush People Behind the Scenes with Bear Brown, internetowy spin-off z materiałami zza kulis i komentarzem. Emisja była zaplanowana na lato 2024 roku, ale nie pojawiły się żadne odcinki. W marcu 2025 roku zapowiedział kolejny projekt. Next Generation of Alaskan Bush People. Z udziałem swojej młodej rodziny i brata Gabe'a, który powraca do niezależnej produkcji na YouTube. Które z rodzeństwa Brown jest twoim ulubionym? Daj nam znać w komentarzach poniżej. Nie zapomnij polubić tego filmu i zasubskrybować, aby otrzymywać więcej nieopowiedzianych historii. A skoro już tu jesteś, kliknij następny film na ekranie. Jest więcej, których nie możesz przegapić.